Yo, siemano, z tej strony Proplay. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta, tylko że na modach. Już pewnie widzicie tą zmianę, bo nie pokazywałem wam tego. Ale tak, ugięte nogi pod R-ką oczywiście, fikołki. Epic Fight Mode musiał zostać nainstalowany na tego Minecrafta. Tu jest aż trzy ekwipunki. No a dzisiaj będziemy sprawdzać sobie właśnie moda na takie TNT. Ostatnio był odcinek z datapaka i dlatego TNT mnie zainteresowało. I ja nie będę wam pokazywać, co tam jest. Tylko polecę sobie do przodu. No i będziemy to wysadzać od początku, także ja to sobie wysadzałem przed chwilą i sprawdzałem, jak to działa, słuchajcie. No i te ostatnie TNT Hydrogen Bomb jest dosyć mocne, bo no, sami zobaczycie. Ale ten Physic Bomb bardzo też mi się podoba, bo działa mniej więcej tak samo jak ten Seismic TNT z datapaka. Dlatego bardzo się cieszę, że ludzie nad czymś takim pomyśleli, żeby zrobić. No nie, naprawdę. Celar napisałem jeszcze. Clear. Jeszcze piorun. O nie, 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 nie chcę spoilerować wam tego, nie chcę. To była dziura, duża dziura. Ale to nie było jedno TNT, tylko 8 TNT. Jak ktoś chce zatrzymać odcinek i zobaczyć, co tam jest, to możecie sobie to zaspoilerować, ale ja nie, wolę nie spoilerować. Także pierwsze TNT to jest normalne TNT. To się nazywa Packet TNT. Po prostu takie jakby spakowane, czerwone. Ładne. Ładnie wygląda. Po prostu efekt wizualny. O nie! Trochę mocniej wysadza, ale ostatnio jak je wysadzałem, to trochę słabiej wysadzało. No i teraz uwaga, nowe nasze Seismic TNT, czyli Physic Bomb. No i uwaga, uwaga, zobaczcie, co tu się będzie działo. Jak to ładnie wygląda, takie animacje i te bloki, tak. Takie świetne to jest. No i teraz Bone Meal Bomb, no i każdy się spodziewa, co tu będzie. Jak każdy się spodziewa, co tu będzie? No nikt nie wie, co tu się stanie, no przecież. Zobaczcie, ludzie, czy ktoś pomyślał nad czymś takim, że coś takiego jak właśnie pode mną stanie się z Bone Meal TNT? No nie, bo nikt nie wiedział, co to Bone Meal. Smutno. No i Cluster Bomb, czyli coś związanego ze Split TNT, nie Spilt, tylko Split TNT z naszego datapaka. Tylko te TNT zostają wywalane. Aha, czyli tu mamy ocean. A nie taki duży ocean, to jeziorko chyba nawet. No, chyba że to w tamtą stronę jest ocean. O, a tutaj mój biomek, w którym się zrespiłem, czyli wycięty las. To też na modach jest tylko ten biomek. O, jest portal. Czyli ja tu byłem, pamiętam ten portal. Tak, ja tu byłem już.
Sprawdzałem chyba tą skrzynkę i co w niej jest? Tak, sprawdzałem tą skrzynkę i poleciałem w tamtą stronę. Na tym świecie. No i uwaga, uwaga, zobaczymy, jak działa nasze nowe Split TNT. Znaczy wy zobaczycie, bo ja już wiem. Ale mnie ucho trochę zaczęło tutaj boleć. Czy boleć? W sensie jakby swędzi mnie w uchu, bo dawno nie byłam uszu. Jakby możecie napisać w komentarzu, jak też macie takie swędzące uszy albo brudne uszy, jakby na skinie tego nie widać, ale no nie będę pokazywać do kamery, co tam się ze mną dzieje. No i teraz Fire Blast TNT. No i uwaga, uwaga. Co tam? A myślałem, że mi się las zbagował. Bo ja mam R-kę włączoną i nie widać, dlatego nie było tego widać tak za dobrze, bo miałem R-kę włączoną na tym modzie Epic Fight. Wystarczy kliknąć klawisz R na klawiaturze, no i możecie robić fikołki. No i ten mod właśnie dodaje na przykład też coś takiego, że jest HP nad mobem. Ale jest na takie coś właśnie lepszy mod, że z boku ekranu się pokazują serduszka. Ja chyba polecę sobie w tamtą stronę tym razem. Z wysadzeniem sobie Incendiary Bomb. I to jest połączenie mojej ulubionej Physics Bombs i tego Fire Blasta. No nawet fajnie to wygląda, tak szczerze powiem. Nawet fajnie. Nawet fajnie. O, tutaj byłem. No, nawet moje kowadło stoi. Pamiętam, jak tu enchantowałem sobie taki hełm. Chyba ten hełm, o zobaczcie, o ten hełm sobie tu enchantowałem. Jakby wiem, że ten mod jest na wersję 1.7.10, ale jakby jest taka stronka, która pozwala pobierać takie mody. Jakby na niektórych stronkach są takie mody na wyższe wersje, bo ktoś zdążył zupdate'ować. No i uwaga, uwaga, zobaczcie! I bloki ognia zostają tak rozrzucone, po czym lepią się do ziemi i tam są. XD. Dobra, i teraz Lightning Conductor. No i kto się spodziewa, co to jest? No przecież nikt nie wie, co to jest. Pisze lightning. No co to może być, jak pisze lightning? No uwaga, uwaga, moi państwo, moi drodzy państwo. Sami zobaczycie. Uwaga, uwaga, zostaw łapę w górę, a za mną właśnie uderzyły dwa pioruny. Także zostawcie suba, łapę w górę, ale tu pożar. Nie, ma być zgaszony. Zostawcie suba, łapę w górę, napiszcie w komentarzu i koniec odcinka. Nie no, żartuję, przecież mamy jeszcze masę TNT, znaczy masę 4 dokładnie. Ale na końcu odcinka zrobimy takie mocne połączenie kilku tych TNT. Właśnie chcę połączyć Physics Bombs z tym. I będzie chyba 4 Physics Bomb i 4 Hydrogen Bomb. Nie, to by było trochę więcej niż 4 Physics Bombs.
No dobra, moi drodzy państwo, teraz przyszedł czas na Snowball Bomb, czyli oczywiście każdy wie, co to jest, no bo... Ale to jest tak dopracowane, że te śnieżki jakby jeszcze... A nie, to tylko na strzałach, że spadają z góry, no tak to się wystrzelają. Ale na TNT strzałowym będzie dopracowane, że spadają z góry. To ja sobie przełożę tutaj i zrobimy tak. I teraz tak. Nie, znowu. I noc jeszcze, nie? No. Zawsze jak jest burza, to się robi noc? Chyba tak. No dobra, no i teraz Arrow Bomb, uwaga, uwaga, strzały się wystrzelą, ale też będą spadać po prostu z nieba, sami zobaczycie. Wystrzelają się, ale i spadają z nieba. Znaczy wygląda, jakby tak wysoko poleciały, ale nie da się tak wysoko strzałą strzelić. No i uwaga, uwaga, teraz Tippet Arrow Bomb. No i jak tu są takie efekciki zielone, to będą strzały z efektami, to będzie ładny deszczyk kolorowy. O, wioska, wysadzimy sobie ją. No patrzcie, jaki kolorowy deszczyk trailów. I tutaj taka kolorowa trawka będzie zaraz, jak zejdę sobie niżej. No patrzcie, jaka ładna kolorowa trawka. Ona jest zatruta miksturami. Niedobrze. Trawka przydatna. No i co? Zostało nam ostatnie TNT. Najlepsze miejsce do jego wysadzenia, bo górzysty teren. No to co my możemy innego zrobić, niż wysadzić to TNT? No uwaga, uwaga, moi drodzy. Zostawcie suba, łapę w górę, bo chcielibyście zobaczyć coś takiego na swoim świecie. To jest jedno TNT. Nie chcielibyście czegoś takiego na swoim świecie. Ale 8 TNT bardzo chcieli... Nie, 4 TNT chyba nawet wystarczy. To bardzo chcielibyście zobaczyć coś takiego na swoim świecie, jak jesteście fanami mega, mega dziur. Takich dużo, bardzo dużych dziur i dlatego wysadzę tutaj dużą część i będzie duża dziura, tak? I mój komputer zaraz wybuchnie, tak? Moi drodzy, poświęcam się dla was, dlatego zostawcie łapę w górę. No i patrzcie, co tu się będzie dziać za mną. Patrzcie na mnie, uwaga, uwaga. Teraz mi będzie lagowo, aż se żelka zjem. O! Nie będę reklamować oczywiście. No i uwaga, uwaga. No nie oszukujmy się, każdy z was chce zobaczyć coś takiego na swoim świecie. No to jest po prostu piękne. To jest po prostu piękne. Dlatego ludzie... O, to jeszcze wybucha.
A jak to będzie wyglądać po tych wszystkich wybuchach? Ale zostawcie suba, łapę w górę. Na tamtych 8 TNT to coś przebiło bedrock i tam była próżnia. A teraz po prostu zwiększa swój obszar. Chyba czterokrotnie zwiększa. No i chyba też właśnie tam na dole jest próżnia. Tak. Dlatego mój komputer właśnie prawie wybuchł. Wy chcecie mieć na swoim świecie taką dziurę, dlatego instalujcie tego moda. W opisie dam nazwę tego moda. No i co, zostawcie suba, łapę w górę, ja się z wami żegnam. Cześć!